Matko Najświętsza, o wieczornej porze, choćby na świecie wojny, kłótnie, burze, przyjdę z radością, aby złożyć Tobie bukiety modlitw moich, wonne róże. Różaniec łączy święte tajemnice życia Jezusa i Twego na ziemi. Gdy je rozważam, odkrywam krynicę, która orzeźwia myślami świętymi. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Niby z róż złotych, białych i czerwonych, z tajemnic Twego smutku i wesela, z Twego triumfu i najwyższej chwały, wije Ci wianek, Matko Zbawiciela. Przybądź Królowo Różańca Świętego, która w Pompejach masz tron swój królewski. Ty uwolniłaś tę ziemię od złego i dziś jest miejscem miłosierdzia, łaski.
Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie z redakcji Królowej Różańca Świętego, naszego czasopisma pompejańskiego, które od lat przypomina nam wszystkim, jak ważnym dniem jest ósmego maja oraz siódmego października. Te dwa dni Kościół katolicki łączy się na modlitwie, która może nie jest jeszcze dobrze znana w Polsce, ale od lat próbujemy ją uświadomić nią rzeszę Polaków, aby modlili się tym szczególnym aktem zawierzenia. Właśnie dzisiaj, w święto Sanktuarium w Pompejach, bo stamtąd ta modlitwa wychodzi.
Wczoraj papież Franciszek powiedział na audiencji generalnej, że mamy się tą modlitwą modlić, że dzisiaj będzie ósmego maja ta modlitwa płynąć z sanktuarium w Pompejach i zawsze ósmego maja i w pierwszą niedzielę października Kościół w Pompejach uroczyście po pięknej mszy świętej na placu odczytuje ten akt zawierzenia świata, Europy, ojczyzny, a także nas samych, Matce Najświętszej, prosząc o szczególne łaski za wstawiennictwem Matki Bożej Pompejańskiej. I także i my, pragnąc odpowiedzieć na apel Jana, przepraszam, papieża Franciszka, chcemy dołączyć do tej modlitwy. Niektórzy z nas są na miejscu, garstka Polaków, niektórzy oglądają transmisję we włoskiej telewizji, a niektórzy, tak jak ty właśnie i ja teraz, modlimy się przed ekranami komputerów, łącząc się na wspólnej modlitwie. Nie jest ważny sposób, ale ważna jest treść. Ta modlitwa, suplikacja do Matki Bożej Pompejańskiej, powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku jako odpowiedź na encyklikę Leona trzynastego o różańcu. Leon trzynasty wzywa wtedy w tej encyklice wszystkich do modlitwy różańcowej, poświęcając październik właśnie różańcowi i mówiąc o ludziach, którzy są w zagrożeniu zbawienia, którzy staczają się, o świecie, który stacza się w przepaście piekła. Za nich mamy się modlić. Mamy też, jak powiedział papież Franciszek, zawierzyć sprawę pokoju właśnie dzisiaj, bo to sanktuarium Dziewicy Różańca Świętego jest też sanktuarium pokoju, jako takie zostało wzniesione. Tę suplikę napisał błogosławiony Bartolo Longo, autor nowenny pompejańskiej, autor nabożeństwa Sobót, autor nabożeństwa do Michała Archanioła i wielu nabożeństw, które przyjęły się szczególnie we Włoszech, a w Polsce najbardziej znana jest nowenna pompejańska. Moi drodzy, za dwie minuty zaczniemy naszą modlitwę zawierzenia świata, Europy, siebie, naszych ojczyzn, naszych rodzin, właśnie Królowej Różańca Świętego. Jeśli chodzi o tekst, będzie się wyświetlać na ekranie, ale też w komentarzu pod transmisją wklejam Wam link, gdzie można sobie na ekranie wyświetlić cały tekst. Bardzo proszę Was, napiszcie, czy mnie słychać wyraźnie, bo za chwilkę zaczniemy naszą modlitwę oraz jeśli chcesz, a nawet może masz obowiązek, udostępniajcie to nabożeństwo, żeby też i inni mogli dołączyć do tego aktu zawierzenia, odpowiedzi na apel papieża Franciszka, żeby się dzisiaj łączyć duchowo z sanktuarium w Pompejach i zawierzać siebie, świat, a szczególnie pokój Matce Najświętszej. Tak więc już za chwilkę zaczniemy suplikację do Dziewicy Różańca Świętego. Ja poprowadzę całą modlitwę. Weźmiemy tekst jedyny pełni autoryzowany z naszej książki Historia Sanktuarium w Pompejach i będziemy się za chwilę modlić tą supliką w tłumaczeniu zatwierdzonym przez Kościół, tak jak ją napisał błogosławiony Bartolo Longo sto czterdzieści lat temu. Ta piękna tradycja wspólnej modlitwy do Matki Bożej Pompejańskiej w te dwa dni, dzisiaj i siódmego października, łączy wszystkich wiernych czcicieli Matki Bożej Pompejańskiej. To wyzwanie papieża do wspólnej modlitwy jest bardzo ważne, bo właśnie papież Franciszek jest proboszczem tego sanktuarium Dziewicy Różańca Świętego w Pompejach, bo jest to papieskie sanktuarium, jedno z niewielu na świecie, najważniejsze rangą sanktuarium różańcowe. Tak więc z całym sercem, oddaniem, zaufaniem niebu zanośmy naszą modlitwę błagalną. Oto suplikacja do Królowej Różańca Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czcigodna Dziewico zwycięska, Pani nieba i ziemi, na imię której cieszą się niebiosa i drży piekło, o chwalebna Królowo Różańca Świętego, my, oddane Twoje dzieci, zgromadzeni w Twoim sanktuarium w Pompejach i w naszych domach, w tym uroczystym dniu wylewamy uczucia naszego serca i z ufnością synowską przedstawiamy Ci nasze troski. Z tronu łaskawości, gdzie zasiadasz, Królowo, zwróć, o Maryjo, Twoje litościwe spojrzenie na nas, na nasze rodziny, na cały świat. Niech wzbudzą w Tobie współczucie zmartwienia i cierpienia, które zaprawiają goryczą nasze życie. Zobacz, o Maryjo, ile czyha na nas niebezpieczeństw duszy i ciała, jak wiele uciska nas nieszczęść i udręk.
O Maryjo, wybłagaj dla nas miłosierdzie u Twego Syna Bożego i pozyskaj Twą łaskawością serca grzeszników. To są nasi bracia i Twoje dzieci, za które Jezus Chrystus zapłacił swoją krwią, a którzy zasmucają najczulsze Twoje serce. Okaż się wszystkim, że jesteś królową pokoju i przebaczenia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. To prawda, że my pierwsi, chociaż jesteśmy Twoimi dziećmi, nie przestajemy przyczyniać się naszymi grzechami do krzyżowania Jezusa i wciąż na nowo przebijamy Twoje serce. Wyznajemy, że zasłużyliśmy na najcięższe kary, lecz wspomnij, że na Golgocie wzięłaś razem z krwią przenajświętszą testament umierającego Odkupiciela, który ogłosił Cię Matką, naszą Matką grzeszników. A więc Ty, jako nasza Matka, jesteś naszą orędowniczką, naszą nadzieją, a my jęcząc wyciągamy do Ciebie błagalnie nasze ręce i wołamy do Ciebie, miłosierna. O dobra Matko, zlituj się nad nami i nad naszymi duszami, nad naszymi rodzinami, nad naszymi krewnymi, przyjaciółmi, nad naszymi bliskimi zmarłymi, a nade wszystko nad naszymi nieprzyjaciółmi i nad tylu ludźmi, którzy chociaż noszą imię chrześcijan, to jednak wciąż obrażają łaskawe serce Twojego Syna. Prosimy Cię dzisiaj o miłosierdzie dla zdeprawowanych narodów, o miłosierdzie dla całej Europy, dla całego świata, aby pełen skruchy powrócił do Twego serca. Miłosierdzie dla wszystkich, o Matko Miłosierdzia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Maryjo, racz nas przychylnie wysłuchać. Jezus Chrystus złożył w Twoje ręce wszystkie skarby swoich łask i swego miłosierdzia. Ty zasiadasz po prawicy swego Syna, Dziewico Królewska i ukoronowana, jaśniejąca nieśmiertelną chwałą ponad wszystkie chóry aniołów. Ty rozpościerasz swoje panowanie tak daleko, jak daleko sięgają niebiosa i Tobie są poddane ziemia i wszystkie stworzenia.
Tobie została udzielona wszechmoc przed, przez łaskę nad sercem Twego Syna i dlatego możesz nas wspomagać. Jeśli Ty nie chciałabyś nas wspomagać, ponieważ jesteśmy synami niewdzięcznymi i niegodnymi Twojej pomocy, nie wiedzielibyśmy, do kogo mamy się zwrócić. Twoje matczyne serce nie dopuści do tego, żebyśmy Twoje dzieci zostali zgubieni. Dziecię, które widzimy na Twoich kolanach i mistyczna korona różańca, którą dostrzegamy w Twojej ręce, napełniają nas ufnością, że będziemy wysłuchani. Pokładamy całkowicie zaufanie w Tobie, oddajemy się jak słabe dzieci w ramiona najczulszej spośród matek. I dzisiaj właśnie oczekujemy od Ciebie upragniony łask. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prośmy Maryję o jej błogosławieństwo. Prosimy Cię teraz, o Królowo, o ostatnią łaskę, której nam nie możesz odmówić w tym tak uroczystym dniu. Udziel nam wszystkim Twojej niezmiennej miłości i w sposób specjalny Twojego macierzyńskiego błogosławieństwa. Nie odejdziemy od Ciebie, dopóki nas nie pobłogosławisz. Błogosław, o Maryjo, w tej chwili Ojca Świętego, do dawnych blasków Twojej korony, do zwycięstwa Twojego różańca, ze względu na które zostałaś nazwana Królową Zwycięską, dołącz jeszcze i to, o Matko, daj zwycięstwo religii i pokój wspólnocie ludzkiej. Błogosław naszych biskupów, kapłanów, a szczególnie tych wszystkich, którzy gorliwie zabiegają o sławę Twojego sanktuarium. Błogosław wreszcie wszystkich złączonych z Twoją świątynią w Pompejach i tych, którzy zabiegają i troszczą się o nabożeństwo Różańca Świętego. O błogosławiony Różańcu Maryi, słodki łańcuszku, który nas wiążesz z Bogiem w związku miłości, który jednoczysz nas z aniołami, wieżo zbawienia przeciw napaściom piekła, najpewniejszy porcie dla rozbitków, nie opuścimy Cię już nigdy. Ty będziesz nam umocnieniem w godzinie konania, Tobie poślemy ostatni pocałunek życia, które będzie gasnąć. Ostatnim słowem naszych warg będzie Twoje słodkie imię, o Królowo Różańca Świętego z Pompejów, o Matko nasza droga, o ucieczko grzeszników, o Pani pocieszycielko strapionych, bądź wszędzie błogosławiona, dzisiaj i na zawsze.
na ziemi i w niebie. Amen. Witaj, Królowo, Róż, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W tej godzinie miłosierdzia prosimy Matkę Bożą Pompejańską o szczególne łaski dla nas, dla świata, dla Europy, tak jak się modliliśmy w tym akcie zawierzenia, ale też obiecajmy coś Matce Najświętszej. Wielu z nas odmówiło nowennę pompejańską, a tak niewielu dopełnia obietnicy, którą składa, że będzie się modlić różańcem po nowennie pompejańskiej. Tak wielu mówi, odtąd głosić będę, jak dobrotliwie obeszła się ze mną, a tak niewielu daje świadectwo, a tak wielu się wstydzi przekazywać dalej różaniec. Tak wiele zawdzięczamy Matce Bożej i różańcowi. Ona się nie będzie upominać. Ona nie jest księgową, nie jest komornikiem tych łask, którym, którymi nas obdarzyła. Ale sobie sami wszyscy zadajmy pytanie, co czynimy, aby szerzyć cześć Matki Bożej Pompejańskiej? Czy dla nas nowenna to jest od pierwszego do pięćdziesiątego czwartego dnia i koniec? Czy tak jak dla wielu z nas jest to program na całe życie odmawiania codziennego lub systematycznego odmawiania różańca? Dlatego zapraszam was wszystkich do apostolatu nowenny pompejańskiej. Ta suplika, która jest tak mało znaną modlitwą, jest przez nas rozpowszechniana od wielu lat, od kilkunastu lat i staramy się ją przypominać wszystkim, ten akt zawierzenia, zawsze dwa razy w roku, ósmego maja i siódmego października. Dzisiaj też jest święto Michała Archanioła. Tak, ósmego maja od wieków na pamiątkę objawienia na Monte Sant'Angelo, właśnie ósmego maja. Święty Michał Archanioł jest też patronem Doliny Pompejańskiej i Sanktuarium Pompejach. Jest też patronem pokoju. Przyzywajmy go w tych wszystkich naszych duchowych walkach, tych sytuacjach, w których potrzebujemy Bożej opieki, Bożej interwencji. On jest naszym wspaniałym patronem, gotowym zawsze wyjść nam naprzeciw z pomocą, gromić piekielne duchy.
Tak więc Matka Boża Pompejańska oraz Michał Archanioł są tymi patronami dzisiejszego dnia. I kończąc też, nie możemy nie wspomnieć o naszym patronie błogosławionym Bartolu Longo, którego relikwie są w naszej redakcji. I dzisiaj pragniemy też zakończyć naszą modlitwą, naszą modlitwę prośbą o kanonizację i prosząc ten szczególny dzień o cud potrzebny do kanonizacji, cud uzdrowienia albo szczególnej łaski, którymi niech obdarzy Bóg tę osobę potrzebującą, która potrzebuje może szczególnie cudu uzdrowienia. Zawierzamy tę sprawę błogosławionemu Bartolowi Longo, modląc się o jego kanonizację. Boże, Ojcze Miłosierdzia, wielbimy Cię za to, że dałeś historii ludzkości błogosławionego Bartola Longo, żarliwego apostoła różańca i świetlany przykład świeckiego, głęboko zaangażowanego, ewangeliczne świadczenie wiary i miłości. Dziękujemy Ci, Boże, za jego niezwykłą duchową podróż, jego prorocze intuicje, niestrudzone wysiłki na rzecz najbiedniejszych i odrzuconych, za pobożność, z jaką służył Twojemu Kościołowi i zbudował nowe miasto miłości w Pompejach. Prosimy Cię, spraw, by błogosławiony Bartolo został wkrótce zaliczony do grona świętych Kościoła Powszechnego, tak by każdy mógł naśladować go jako wzór życia i otrzymywać łaski za jego wstawiennictwem. I tu wymieniamy łaskę, o którą się modlimy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam za wspólny kwadrans modlitw. Kończąc już nasze nabożeństwo, takie króciutkie, zapraszam Was na wieczorny różaniec. Zapraszam Was do lektury Królowej Różańca Świętego. Tu się w tej redakcji modlimy prawie codziennie na różańcu i raz na jakiś czas też supliką, a z tekst supliki znajdziesz w historii Sanktuarium Pompeja. Poznawajcie te wspaniałe dzieła Bożych łask, modlitwy, duchowości pompejańskiej. Jakby ktoś chciał, można dzisiaj zacząć też nowennę pompejańską. A już serdecznie zapraszam Was na wieczorny różaniec o dziewiętnastej czterdzieści pięć w naszej redakcji czasopisma Królowa Różańca Świętego. Serdeczny Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Modlił się Marek Woś, redaktor naczelny Królowej Różańca Świętego. Zakończymy nasze, nasze nabożeństwo pieśnią pompejańską, którą ułożyliśmy, nagraliśmy w naszej redakcji. Do zobaczenia wieczorem na różańcu. Z Panem Bogiem.
Matko Najświętsza, o wieczornej porze, choćby na świecie wojny, kłótnie, burze, przyjdę z radością, aby złożyć Tobie bukiety modlitw moich, wonne róże. Różaniec łączy święte tajemnice życia Jezusa i Twego na ziemi. Gdy je rozważam, odkrywam krynicę, która orzeźwia myślami świętymi. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Niby z róż złotych, białych i czerwonych, z tajemnic Twego smutku i wesela, z Twego triumfu i najwyższej chwały, wije Ci wianek, Matko Zbawiciela. Przybądź Królowo Różańca Świętego, która w Pompejach masz tron swój królewski. Ty uwolniłaś tę ziemię od złego i dziś jest miejscem miłosierdzia, łaski. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń. Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Do Ciebie wznoszę z różańcem mą dłoń.
Miej nas w opiece i od złego chroń. O niechże Polska cała wszerz i wzdłuż modlitwą różańca napełni się już. Matko Najświętsza, o wieczornej porze, choćby na świecie wojny, kłótnie, burze, przyjdę z radością, aby złożyć Tobie bukiety modlitw moich, wonne róże. Różaniec łączy święte tajemnice życia Jezusa i Twego na ziemi. Gdy je rozważam, odkrywam krynicę, która orzeźwia myślami.